Cześć, witajcie, ja dzisiaj wam pokażę, co tam ostatnio się pozmieniało w tym moim pokoju wypełnionym klockami LEGO oraz pootwieramy sobie trochę paczek. Przede wszystkim ostatnio zrobiłem sobie porządek w tej szafce. Teraz znajdują się tutaj jakieś książki z liceum i też kilka książek LEGO. A wcześniej w tej szafce znajdowały się przede wszystkim katalogi LEGO, które aktualnie widzicie, i kilka książek niezwiązanych z LEGO. I w sumie teraz by się przydało znaleźć jakieś nowe miejsce dla tych katalogów. A w ramach takiej ciekawostki mogę wam powiedzieć, że to był mój pierwszy katalog LEGO, jaki udało mi się zdobyć w moim życiu. No jak widzicie, jest już trochę wysłużony. Ja oczywiście cały czas składam plac zgromadzeń z serii LEGO Creator Expert. Zacząłem budować ten zestaw ponad miesiąc temu i aktualnie jestem na stronie sto dziewięćdziesiątej piątej. No niestety nie mam ostatnio za dużo czasu, ale mam nadzieję, że już za niedługo w końcu złożę ten zestaw. A jak w końcu złożę plac zgromadzeń, no to powoli rozpocznę pracę nad budową moich własnych budynków do mojego miasta LEGO. Dobra, teraz udamy się do paczkomatu. Paczka odebrana. Ale zanim otworzymy paczkę, którą przed chwilą odebraliśmy, to najpierw otworzymy sobie paczkę, najprawdopodobniej z jakimiś magazynami LEGO. Podejrzewam, że będzie tutaj magazyn z serii LEGO Ninjago, więc sprawdźmy. Myślę, że otworzymy bez problemu. I mamy, choć w sumie tutaj było otwarcie, ale mniejsza. Sprawdźmy, co znajduje się w środku. I mamy najnowszy numer magazynu LEGO Ninjago. Jest też druga sztuka. Generalnie Kai w smoczej zbroi z szesnastego sezonu LEGO Ninjago to jest naprawdę fenomenalny dodatek. Aczkolwiek ja już tą minifigurkę posiadam, ponieważ mam smoczy krążownik Kola. Tak swoją drogą najnowszy numer magazynu LEGO Ninjago kosztuje dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i zastanawiam się, czy ta cena jest spowodowana tak świetnym dodatkiem. Dla przypomnienia, poprzedni numer magazynu LEGO Ninjago kosztował szesnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc zobaczymy, jak to będzie z ceną w przyszłym numerze magazynu LEGO Ninjago. Warto dodać, że w najnowszym numerze magazynu LEGO Ninjago otrzymujemy również kartę limitowaną Nurek Loid. A kolejny numer magazynu LEGO Ninjago będzie miał swoją premierę szóstego września. No to czekamy na kolejny numer magazynu LEGO Ninjago. Ostatnio, a dokładnie we wtorek, kupiłem pewien zestaw LEGO i w środę był już gotowy do odbioru z paczkomatu. Bez zbędnego przedłużania sprawdźmy, co znajduje się w środku tego pudełka. Ja już tutaj trochę sobie pomogłem z uwagi na fakt, że na folii w tym miejscu znajdował się adres, dlatego wyciąłem kawałek folii z adresem. Najpierw to rozpakujmy to pudełko z folii. Dobra. I tutaj jeszcze sobie od razu przetniemy.
Dobra, na tyle też sobie przejedziemy. Może to coś da. No nie, przejechałem sobie po katalogu Lego. Kurczę, dobra. <laughs> Najnowszy katalog Lego. Czerwiec, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Ajajaj. No trudno. Już taki jeden i tak posiadam. Więc mam drugi. Jeszcze tutaj sobie przetniemy i mamy. Teraz zdejmiemy sobie tą folię. Super. I jeszcze tutaj. I mamy. Choć nie mamy, bo jeszcze musimy sobie <laughs> przeciąć po bokach. O, i jest. Zestaw z serii Lego Star Wars. Kuźnia zbrojmistrzyni Mandalorian z serii Lego Star Wars. Zestaw ten był moim must-have'em i cieszę się, że w końcu ten zestaw trafił do mojej kolekcji zestawów LEGO. Zestaw ten swoją premierę miał w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, składa się z dwustu pięćdziesięciu ośmiu elementów, a cena katalogowa tego zestawu wynosi sto czterdzieści złotych i też tyle zapłaciłem za ten zestaw. Zestaw ten jest trudno dostępny, a zwłaszcza poniżej ceny katalogowej, bo głównie można go kupić na oficjalnej stronie LEGO lub w oficjalnych sklepach LEGO, aczkolwiek mi udało się kupić ten zestaw na Allegro. Ja jestem generalnie fanem serialu The Mandalorian, więc to było oczywiste, że ten zestaw trafi prędzej czy później do mojej kolekcji zestawów LEGO. No i oczywiście zestaw ten zawiera trzy minifigurki, w tym między innymi zbrojmistrzynię oraz Paza Vizslę.
Tak w ogóle przydałoby się trochę uporządkować te zestawy w tym moim magazynie na nieotwarte zestawy LEGO. No bo pojawiły się kolejne nowe zestawy, które na razie schowam do tego mojego magazynu na nieotwarte zestawy LEGO. Dobra, mniej więcej jakoś wszystko uporządkowałem.
Mam nadzieję, że dzisiejszy materiał Wam się spodobał. No ja osobiście jestem zadowolony z tego odcinka, ponieważ mogłem Wam zaprezentować mój nowy zestaw i cieszę się, że ten set wreszcie trafił do mojej kolekcji zestawów LEGO. Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy pod tym materiałem, co sądzicie o tym odcinku, a dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy pod tym materiałem napiszą nowy zestaw. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, cześć! Dobra, to ja wracam teraz do składania placu zgromadzeń, bo byłoby super, gdyby udało mi się złożyć ten zestaw do końca sierpnia bieżącego roku.